Jest początek września, jesteśmy w Babiogórskim Parku Narodowym, a dokładnie na Przełęczy Krowiarki.
Pędem przybyłyśmy tu zaraz po lekcjach, żeby jeszcze przed zmrokiem zameldować się w schronisku Markowe Szczawiny. Bilety wstępu do Babiogórskiego Parku Narodowego na dziś i jutro zakupiłyśmy wcześniej przez internet, gdyż tak jak przypuszczałyśmy, kasa o tej porze była już zamknięta.
Idziemy niebieskim szlakiem, bardzo łagodnie spacerowo, nabierając wysokości.
Cieszymy się spokojem i ciszą praktycznie całą drogę. O tej porze mijamy tylko kilku schodzących w dół turystów.
I taką cudowną, pasącą się sarnią rodzinkę.
Po drodze zahaczamy na chwilę o Mokry Stawek. Jest to największy naturalny zbiornik wodny w masywie Babiej Góry.
Chodź, Doris, ładnie jest, chodź.
Widać, że poziom wody spadł diametralnie w ostatnim czasie.
Ale i tak jest pięknie.
Szlak nie jest w ogóle wymagający i wspaniale nadaje się na wieczorny spacerek.
Co nie oznacza, że nie można skorzystać z takich miejsc na odpoczynek.
Sokolica, Percią przyrodników. Markowe Szczawiny, godzina piętnaście.
Słońce powoli chyli się ku zachodowi.
W końcu, za którymś z zakrętów ukazała nam się królowa Beskidów.
Widać, że jutro czeka na nas nie lada wyzwanie.
Babia Góra, licząc tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów nad poziomem morza, jest najwyższą górą w Polsce, znajdującą się poza obszarem Tatr.
W końcu dochodzimy do tak zwanego skrętu ratowników.
Tu będziemy odbijać jutro rano w stronę szczytu.
Widać, że będzie ciekawie już od samego początku żółtego szlaku.
Na ostatnie piętnaście minut trasy postanawiamy włączyć czołówki, aby odstraszyć ewentualnie dzikie zwierzęta, które mogą się tu pojawić wieczorami.
W końcu ujrzałyśmy światła schroniska tam, gdzie Marek się oszczał.
Tak naprawdę nazwa Markowe Szczawiny pochodzi od nieznanego Marka z Zawoi, właściciela okolicznych łąk, a drugi człon od szczawiu alpejskiego, który do dziś rośnie obficie na tych terenach.
Do głównego budynku najpierw na recepcję zgłosimy się, tak.
Do ósmej.
Niestety o tej porze kuchnia jest już zamknięta i musimy zadowolić się wrzątkiem na ciepłą herbatę i przyniesionymi kanapkami.
Tam pieczątki. Wejdźcie, wejdźcie.
Mamo, ja tutaj na górze, a Dorotka tu, bo tutaj jest obraz, a ja go skopałam, okej?
Okej. I co? Przyjemnie chyba, nie?
Teraz idziemy zabrać monopol.
Innego się spodziewałam. Jest nawet wtedy
Przed pójściem spać wklejamy jeszcze pieczątki do naszych książeczek i rozgrywamy szybką partyjkę w Monopol.
Po wieczornej wędrówce śpi się bardzo dobrze, ale pora wstawać i ruszać na szczyt.
Pogoda zapowiada się idealnie.
Dla takich poranków zdecydowanie warto sypiać w schroniskach.
W sezonie pewnie się tu roi od turystów.
Tym bardziej doceniamy to szczęście, że możemy się dziś cieszyć super pogodą, a przy tym ciszą i spokojem.
To na tej polanie powstało pierwsze schronisko turystyczne w tej części Beskidów. Znany do dziś jako schronisko P T T K na Markowych Szczawinach.
Oprócz schroniska turystycznego na Polonie znajduje się także dyżurka GOPR-u oraz Babiogórski Ośrodek Historii Turystyki Górskiej.
Kuchnię otwierają dopiero o ósmej rano, więc raczymy się swoim prowiantem i ruszamy na szlak.
Żegnamy się ze schroniskiem na Markowych Szczawinach. Z Babiej Góry będziemy wracać już inną trasą.
Na rozstaju dróg nie wahamy się ani chwili, który szlak na szczyt wybrać.
Mamy do wyboru czerwony, łatwiejszy, ale dłuższy szlak przez przełęcz Brona i oznaczoną kolorem żółtym akademicką Perć.
Oczywiście wybieramy wariant drugi.
Nie jest trudno?
Perć Akademików to jeden z najciekawszych i najtrudniejszych szlaków w polskich Beskidach. Zaczyna się od tak zwanego skrętu ratowników, około piętnaście minut drogi od schroniska.
Prowadzi bardzo stromym północnym zboczem masywu Babiej Góry.
Szlak żółty jest dość krótki, dlatego w miarę szybko nabieramy wysokości, wchodząc po stromych drewnianych i kamiennych stopniach.
Schody, schody, schody.
Po północnych zboczach góry płynie mnóstwo małych potoczków, które umilają nam wędrówkę swoim szumem. Miejscami naprawdę trzeba uważać.
W pewnym momencie las robi się rzadszy i odkrywa przed nami skalę dzisiejszego wyzwania.
Przed nami jeszcze z pół kilometra w pionie.
Powoli zaczynają się widoki na okoliczne szczyty.
Nie ma przelewek, nie? Na żółtym szlaku.
No nie.
Wysokogórski charakter Babiej Góry sprawia, że roślinność tu wykazuje wyraźną piętrowość, podobną do tej w Tatrach czy w Alpach. Zmieniające się wraz z wysokością warunki sprawiają, że buki i jodły ustępują, przekazując panowanie świerkowi, któremu towarzyszy sporo jarzębiny, zwłaszcza tu, w górnej granicy lasu.
Dosyć długo pniemy się ku górze takim przyjemnym jarzębinowym zagajnikiem.
Po wyjściu z lasu ścieżka delikatnie się wypłaszcza i naszym oczom ukazują się pierwsze łańcuchy perci akademików.
I jak wrażenia? Laurunia, powoli, powoli.
Otwiera się też szersza panorama na Zawoję czy Mosorny Groń.
Zakładamy rękawiczki. No, czekamy, aż Dorotka wstanie. Masz ubrane? Ja jeszcze założę swoje rękawiczki.
Widoki ze skalnej perci dosłownie zapierają dech w piersiach.
To co, ja na końcu?
Cieszymy się, że jesteśmy same na szlaku i że możemy spokojnie, powoli pokonać każdą przeszkodę.
Warto również przypomnieć, że ze względów bezpieczeństwa, aby uniknąć mijania się na łańcuchach, percią akademików możemy iść tylko w stronę szczytu.
Nie wolno schodzić tędy na dół.
Powolutku.
Poza tym szlak ten jest zamykany zimą ze względu na duże zagrożenie lawinowe.
Przed nami najtrudniejsze miejsce na szlaku.
Jest to ośmiometrowa pionowa ściana o nazwie Czarny Dziób.
Dasz radę?
Przejście to jest zabezpieczone łańcuchem i sześcioma klamrami.
Udaje nam się ją pokonać bez większego trudu i wchodzimy na kamienną ścieżkę, która poprowadzi nas na sam szczyt Diablaka.
Pięknie stąd widać Zawoję i Małą Babią Górę.
Nie sposób nie zauważyć tu wyraźnej zmiany w otoczeniu.
Brak już nie tylko drzew, które pozostały w reglu górnym, ale także krzewów charakterystycznych dla piętra kosodrzewiny. Piętro alpejskie, zwane także halnym, stanowi jeden z największych walorów przyrodniczych Babiej Góry. Trudne warunki panujące w okolicach tego szczytu sprawiły, że występuje tu wiele interesujących gatunków roślin, traw i kwiatów charakterystycznych tylko dla tego miejsca.
Im bliżej szczytu, tym bardziej wieje, a na grani wita już nas prawdziwy huragan. Nic dziwnego, że Babia Góra często nazywana jest matką niepogody.
Takiego wiatru nie doświadczyłyśmy na żadnym innym szczycie.
Tym bardziej, że na dole ciągle panuje piękna letnia aura.
Na szczycie nie spędzamy zbyt dużo czasu.
Robimy pamiątkowe zdjęcia i przechadzamy się dookoła kamiennego muru. Cieszymy oczy panoramą widoczną ze szczytu, ale niestety nie udało nam się zobaczyć Tatr, które skryły się za chmurami.
Szybciutko kierujemy się na czerwony szlak w stronę przełęczy Krowiarki, gdzie wczoraj zostawiłyśmy auto.
Schodząc szeroką granią masywu Babiej Góry, będziemy mieć kolejne jej kulminacje. Najciekawsze to Główniak, Kępa i Sokolica.
Znaczną ulgę odczuwamy, kiedy wchodzimy do labiryntu skosodrzewiny. W końcu jakaś osłona przed tym wiatrem.
Po południu nad Babią zapowiadali możliwe burze, więc czym prędzej schodzimy na dół. Połowę drogi ze szczytu mamy już za sobą.
No to prosta droga już.
Chwilkę odpoczywamy jeszcze na Sokolicy.
No popatrzcie się stamtąd.
Szłyśmy. Jaki już kawał drogi.
Ostatni rzut oka na zdobyty szczyt i lecimy dalej.
Za niespełna czterdzieści minut dostrzegamy już nasz parking na przełęczy Krowiarki.
Tu kończymy naszą przygodę z Babią Górą.
Zobaczcie, dopiero wczoraj tamtędy wychodziłyśmy. Jak szybko czas minął.
Zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału i do zobaczenia na kolejnym szlaku.